Cześć, tu Piotrek, przybliż się zobaczyć. Cześć, tu Piotrek. Przyjmuję wyzwanie Ice Bucket Challenge, które otrzymałem od redaktora Gazety Wprost Michała Lisieckiego. Kolejne osoby, które nominuję, to Nicka Vujicica, osoby bez rąk i nóg, takiego samego jak ja, prezentera Krzysztofa Ibisza, ulubionego, oraz Kamila Durczoka, też prezentera, oraz Michała Wróblewskiego, zespół Enej, jak i również Katarzynę Dąbrowską, Łukasza Tłoczyńskiego i Izę Kwietniowską.